Siema, z tej strony MatiProZiom, to jest mój 10. odcinek z serii Zagrajmy z Matim w Hero Zero. Na początek przedstawię wam aktualizację, która się pojawiła 13 stycznia 2015 roku. Tutaj macie ogólne zmiany, które zaszły właśnie 13 stycznia 2015 roku. To sobie, jeśli chcecie sobie przeczytać, to dam wam link w opisie, no bo po prostu sobie zatrzymacie sobie filmik na tym miejscu. No i dobra. Na początek pokażę wam, jakie mam misję teraz. No, możemy tą misję akurat zrobić. Okej. Dobra. Na początku przeczytam wiadomości. Pozdrów i pokaż moje konto na filmie, proszę. Spoko, mogę pokazać. Tu są jego staty. A tutaj jego itemy. Max Dud 9 ma obecnie 48 poziom, 7398 honoru i jest w drużynie Power Heroes. I obecnie jest teraz online, którego serdecznie pozdrawiam. No i co? Zobaczymy, co tam nowego w Lumpeksie. A i niestety żadnego itemu rzadkiego, ani epickiego w Lumpeksie. Niestety. No i okej, jeszcze zostało 7 minut 32 sekundy. To ja może w tym czasie kogoś może zaatakuję. Tego możemy zaatakować. I oczywiście wygrałem. Super. Możemy jeszcze raz go zaatakować. Oj, sorry. Jakiś bóg się wczytał. O, długość nosa. No, prawda.
O, widać, że zrobiliśmy już kolejny bohaterski czyn. 50 wygranych pojedynków i za to dostaniemy 6 punktów umiejętności. Super nagroda, naprawdę. No i dobra, rozdam sobie teraz. Dam sobie 3 na kondycję, 2 na inteligencję i 1 na intuicję. No i niektórych w ogóle fajnie. Wiecie co, ja chyba przewinę. Znaczy skrócę czas oczekiwania o połowę dzięki jednemu pilocikowi. I jeszcze minuta 30 sekund. Ok, napiszę teraz, że nagrywam. Nagrywam. Przywitajcie się z YouTube. To może jeszcze część... O! Ktoś mnie dwa razy zaatakował. Ciekawe kto. Zaatakował mnie Realen, którego także pozdrawiamy. Tutaj macie bitwę. Jedną akurat musiałem przewinąć. Siema, ty, ja nagrywam teraz. No to fajnie, że nagrywasz. Dobra, jeszcze 18 sekund. Poczekamy chwilę. 10 sekund to jest praktycznie pstryknięcie palcem. <laughs> Ok, i misja się zakończyła. I zarobiliśmy 709 monet i 1570 exp. Ok, wezmę się jeszcze za zadania nadzwyczajne. O, dobre. Mogę akurat przewinąć o godzinkę dzięki dwóm pilocikom. Jak się skończą pilociki na dzień dzisiejszy, to wyślę prośbę do moich znajomych, żeby mi przesłali. O, wygrałem, super. Fajnie, że wygrałem. Bo to naprawdę ten był tym razem naprawdę dobry. Gdzie ten item? A, tu. O, teraz inteligencję i intuicję mam po 583. Bo w sumie już mogę akurat sprzedać. Sprzedaj.
Prawie zapomniałem wziąć itemów. No kurde, czasem zapominam o tym i później są problemy. I się później nie dziwię, że mogę przegrać z gościem jakimś. Znaczy z zadaniem nadzwyczajnym. Dobra. Dobra. Zajmujemy itemy i bierzemy się za dalszą część zadania nadzwyczajnego, jaki jest plan. 5 na 10. I tym razem nagroda za niego jest epicka. No, jestem ciekaw, jak to pójdzie. Ojej, 252 życia zostało. No szkoda. Myślałem, że to akurat wygram, ale życie bywa okrutne. Znaczy nie życie, tylko ogólnie fart to tutaj się liczy tak naprawdę. Dobra, zakładamy te itemy. Już otworzyłem sobie Lumpex, możecie zobaczyć co tam nowego. Same śmieci. Pozdrawiam Taksiego. No to specjalne pozdrowienia dla ciebie, Taksi. Nagrywasz fajne odcinki. I ogółem pozdrawiamy cię. Okej, no to było na tyle. Jeżeli się podobał odcinek, nie zapomnij zostawić łapki w górę, dać komentarz i subnąć mój kanał. I jeżeli chcesz, żebym ciebie pozdrowił w następnym odcinku, to wyślij do mnie wiadomość, a ja przeczytam go w następnym odcinku. A jeszcze jedno, że w trakcie ferii będę nagrywał serię z Legend Online, ale jeszcze zobaczymy, to zależy jak czasu będę miał dużo, to będę także nagrywał z Legend Online, ale zobaczymy. I możliwe, że także z Hero Zero będę nagrywał także z kamerką, ale zobaczymy jeszcze, jak to wszystko pójdzie. Dobra, było na tyle. Trzymajcie się, do następnego odcineczka. Cześć!